Żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Zosi. Właśnie.
Omygy pieniądze.
Właśnie. Kurde, nie umiem śpiewać. Nie. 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 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. <laughs> I pyszności żyje nam. No i GG, widzowie, macie.